W dobie globalizacji internetu wydaje nam się wszystkim, że wiedza leży na wyciągnięcie ręki. Zgadza się, o ile wiemy, gdzie jej szukać. Myślę, że Biblioteka Główna AGH jest właśnie takim miejscem. A pamiętam, że kiedy jeszcze byłam na studiach, bardzo często byłam bywalcem zarówno Biblioteki Głównej, jak też naszej czytelni wydziałowej na Wydziale Zarządzania. Kiedy wyjechałam za granicę w czasie studiów, odkryłam, że biblioteka to nie tylko dostęp do tych książek papierowych, które mamy na wyciągnięcie ręki, ale również dostęp do szeregu baz naukowych, w których możemy znaleźć czasopisma zarówno zagraniczne, jak i polskie, korzystać z artykułów, korzystać z takiej sprawdzonej wiedzy. Na ten rok jubileuszowy chciałabym właśnie życzyć Bibliotece Głównej tego, żeby pozostawała takim szeroko otwartym oknem na świat i zachęcała wszystkich, zarówno studentów, jak i pracowników, do ciągłego rozwoju i do poznawania tego, co jest poza tymi naszymi najbliższymi granicami.